O Emmanuel, Rex et legifer noster, expectatio gentium
Kiedy schodzili z góry, uczniowie zapytali Jezusa: czemu uczeni w piśmie twierdzą, że najpierw musi przyjść Eliasz?
et Salvator mea.
On odparł: Eliasz istotnie przyjdzie i wszystko naprawi. Lecz powiadam wam, Eliasz już przyszedł, a nie poznali go i postąpili z nim tak, jak chcieli. Tak i Syn Człowieczy ma od nich cierpieć. Wtedy uczniowie zrozumieli, że mówił im o Janie Chrzcicielu. Jeżeli spojrzymy na ostatnie zdania Księgi Starego Testamentu, a więc proroctwa Malachiasza, to przeczytamy, że ostatnie zdania Starego Testamentu mówią właśnie o przyjściu Eliasza, zapowiedzi Dnia Pańskiego, który zostanie poprzedzony poprzez przyjście proroka Eliasza. I dlatego, kiedy dzisiaj słyszymy pytanie uczniów o przyjście Eliasza, to słyszymy odniesienie do tych ksiąg Starego Testamentu, które miały zapowiadać przyjście tego proroka. Tego proroka, którego pamiętamy z Księgi Królewskiej, kiedy to poprzez swoje działanie nabrał miana tego proroka jak ogień, pełnego wewnętrznego żaru, troszczącego się o Boga, o relację do Boga. I dlatego ten fragment, który dzisiaj słyszymy z Ewangelii, trzeba przeczytać we właściwym też kontekście bliższym. Mianowicie ten fragment mówi nam tak: kiedy schodzili z góry, a co się wydarzyło na górze? Na górze wydarzyło się przemienienie pańskie. Uczniowie byli świadkami, jak Jezus, jak w tajemnicy Bożego działania był przemieniony. I uczniowie byli świadkami tego przemienienia. Zobaczyli w Jezusie rzeczywiście Mesjasza. Zobaczyli w nim tego Bożego posłańca, który był zapowiedziany. I dlatego to pytanie, które zrodziło się w nich, kiedy schodzili z góry, to było pytanie, no widzieliśmy Mesjasza, ale Słowo jest prawdą, więc Słowo mówiło o zapowiedzi przyjścia poprzedzającego proroka Eliasza. No więc gdzie był ten Eliasz? I dlatego Jezus mówi im o tym, że Eliasz już przyszedł, tylko że go nie rozpoznali.
Że nie rozpoznali tego Bożego działania, które podobieństwo właśnie proroka Eliasza dokonało się w tym nowym Eliaszu, którym był Jan Chrzciciel. I to jest właśnie ta tajemnica, która przychodzi wiele razy na naszą codzienność, bo mamy świadomość tego, że Słowo Boże jest wypełnione, ale zarazem, że to Słowo Boże jest cały czas nowe, że ono się cały czas staje, że to, co jest nam ofiarowane poprzez liturgię Słowa, jest zaproszeniem nas do tego, żebyśmy to Słowo aktualizowali na nasze życie, żebyśmy to Słowo czytali zawsze w kontekście naszego życia, że ono jest słowem dla nas proroczym na dzisiaj, że ono nie jest tym słowem proroczym na kiedyś, ale że to jest słowo, które jest proroctwem na nas, na nasze życie. I dlatego pytanie też w pewien sposób przychodzi do nas. No bo skoro Eliasz miał przyjść, to czy ty widziałeś w swoim życiu Eliasza? Czy spotkałeś w swoim życiu Eliasza, który rzeczywiście poprzedził przyjście Boga do twojego życia, do twojego serca? A może do tej pory tego spotkania żeśmy nie przeżyli? A może ciągle czekamy na Mesjasza w naszym życiu? Może ciągle czekamy na objawienie się Boga w naszej rzeczywistości i w naszym sercu. I dlatego to słowo mówi, no to otwieraj ucho i otwieraj serce, bo może Bóg posyła Eliasza, żeby ci zapowiedzieć, że ten czas już jest bliski, że nadchodzi to wydarzenie, kiedy Bóg rzeczywiście przyjdzie do twojego serca, przyjdzie do twojego życia. I zobaczcie, jak zaczynamy słuchać tego słowa w tym kontekście, to jak rzeczą dla nas świętą i błogosławioną jest czas Adwentu, kiedy możemy wołać do Pana Boga, żebyśmy mogli dostrzec Eliasza. I że tak jak cała liturgia Adwentu nam pokazuje, że Jan Chrzciciel jest tym Eliaszem, tak to słowo przychodzi i ono mówi, to jest ta przepowiednia Eliaszowa. To jest to wezwanie. Teraz jest wołanie do ciebie, żebyś zobaczył, że Bóg już przygotowuje drogę na przyjście swojego Syna. Że już Bóg przygotowuje twoje serce na to, żeby mógł w nim zagościć naprawdę Bóg.
Ale czy my mamy właśnie to rozeznanie, że to jest ten czas, że to jest ten czas Eliasza, że to jest ten czas wołania, że to jest to objawienie się i spełnienie proroctwa, które zostało nam ofiarowane. Myślę, że to jest bardzo istotne, żebyśmy mogli to przeczytać właśnie w takim świetle, żebyśmy mogli to przeczytać w tym działaniu Pana Boga, który realizuje to wszystko, co z miłości do nas zamierzył. Ci, którzy patrzyli na Jana Chrzciciela, wielu z nich go nie rozpoznało jako Eliasza, jako tego proroka, który miał i poprzedził Mesjasza. Ważne jest to, żebyśmy mieli to wrażliwe ucho i serce, bo Pan Bóg rzeczywiście daje nam tę możliwość odkrycia tej tajemnicy, która realizuje się poprzez Słowo. Żebyśmy mieli w sobie właśnie tą gotowość dostrzegania, być może w paradoksach naszego życia, zapowiedzi przyjścia Boga. W tym doświadczeniu, które pojawia się w naszej codzienności, w tym czasie Adwentu, w którym Bóg nas prowadzi. Żebyśmy mogli dostrzec, że Eliasz już przyszedł. Niektórzy to odkryli, ale niektórzy go nie rozpoznali. Niektórzy nie odkryli tajemnicy tej Bożej wypełnionej misji. Obyśmy byli jak ci uczniowie, którzy zrozumieli, że mówił im o Janie Chrzcicielu, że ten czas się wypełnia, że naprawdę Bóg jest blisko. Amen.
Veniat salvandum nos, Domine Deus noster.